Już jest wszystko gotowe. Wszystkie filmy już mamy przygotowane i wiemy, o czym będziemy mówić, ale ja nie mogę zacząć bez Maćka. Ciekawe, kiedy on przyjdzie. Nie wiem, czy się trochę boi po tych filmach, co oglądaliśmy, bo są trochę straszne. Ale mówił, że będzie. Dobra, to zrobimy po prostu tak, że ja zacznę i może, może on się tam gdzieś pojawi. Jak coś, to najwyżej poprowadzę cały odcinek. Nie ma problemu. Mogę to zrobić. Kochani widzowie, kanał Filmy od Kuchni. Prowadząca Magdalena Kucharska i To Be Continued. Dzisiejsze filmy amerykańskie, jak możecie widzieć, tutaj już są lekkie amerykańskie aluzje, Eddington i Weapons. Eddington nieprzetłumaczalne, Weapons. Potrzebowałabym tutaj pomocy mojego współprowadzącego, żeby, żeby się rozprawić z tym tytułem, bo polski, polskie tłumaczenie, czyli Zniknięcia, nie do końca nam pasowało i chcielibyśmy jeszcze to omówić, ale no, biorąc pod uwagę obecny, obecną sytuację, zostawię to może na później, w razie czego rozprawię się z tym na własną rękę. Oho, chyba idzie. Mam nadzieję, że to on. Cześć Maciek.
Cześć. Wróciłem e, z roboty, sorry.
Wróciłeś z roboty.
Tak, tak, mów- nie mówiłem ci?
Wiesz co, mówiłeś mi, ostatnio rozmawialiśmy, że całe twoje życie to jest film.
No tak, ale ja byłem na planie filmowym. Dostałem na planie filmowym tam w centrum.
Kurczę, gdzie byłeś? Mhm, tam w centrum. Możesz już zdradzić, jaki to był plan? Czy na razie wszystko jest...
Nie mogę, bo mi kazali nic nie mówić.
Mhm.
Tajemnica e, branżowa. To jest film tajemny. Nie, mo- nie mogę mówić, o czym on jest i gdzie on jest. Tylko mogę powiedzieć, że jedna scena będzie w centrum, ale nawet nie wiem, czy będzie to widać. No i tam musiałem na żurawiu być e, i tam patrzeć, co kamerzysta robi.
I tam e, chyba sztuczny śnieg zrzucaliśmy. Tak mi się przynajmniej wydaje, że to miał być śnieg.
Rozumiem. A to jeżeli uważny widz połączy wszystkie kropki, twój strój, scena w centrum, bycie na żurawiu i rzucanie czegoś z góry, no to zobaczymy za pół roku, jaki, w jakim, w jakim filmie maczałeś palce.
Może być ten Kevin. Kevin sam wy. Trzecia część, bo on tam zrzucał cegłówki z dachu.
Centrum. Mhm.
Śnieg padał w Nowym Jorku.
Mhm.
Był mój ulubiony amerykański aktor, aktor, ak, aktor Donald Trump. Więc e, może wróci. Mam nadzieję, że wróci w pełnej... E, może to będzie o nim, może to będzie Donald sam w Nowym e, Jorku na przykład. E,
Tak może być.
może tak być. Wiem, że to jest poruszające i... E, no, zobaczymy.
Ja chyba jestem jeszcze emocjonalnie trochę rozregulowana, bo raz, że trochę się bałam, że będę musiała sama to wszystko dźwigać, oczywiście zawsze.
O, dzięki za kawę.
E, a dwa, że te filmy, które obejrzeliśmy ostatnio, były lekko e, poruszające.
A, to nie ty.
I jeszcze wiesz co, zanim tak wskoczymy w nie, chciałam zwrócić uwagę i chciałam tutaj pochwalić ekipę tajemnego filmu za to, jak zadbali o twoje bezpieczeństwo, bo widzę, że naprawdę jesteś tutaj fajnie e, ubrany, także no, nikt na pewno ci nie może e, niczego zrobić na planie.
No nie, nie, bo wiadomo, jak na planie czasami jest, jak ktoś jest zaangażowany bardzo w swoją pracę, to może po prostu czasami przysłowiowo przypierdolić. E, więc e, trzeba mieć te kaski. Okulary zgubiłem, bo tu akurat nie miałem zakrycia na twarz i tam raz dostałem od jednego aktora, jak się zapytałem o autograf. E, nie mogę powiedzieć, który. E,
To było w trakcie kręcenia?
mówili mi, że teraz jest przerwa, tak? Mówili mi, że jest przerwa, ale to chyba aktor mówił, że czas na przerwę.
Mhm.
Ja nie wiedziałem, że to w scenariuszu jest, że oni w filmie idą na przerwę.
Mhm.
No i jak ja miałem to wiedzieć? No, mi nikt scenariusza do ręki nie dał, dopiero po tym, jak już straciłem okulary, to się dowiedziałem. No i później już nie wiedziałem, co ten kamerzysta robi. No ale nie mogłem się przyznać, bo by, bo bym stracił te pięć złotych na godzinę. Byłem tam do trzeciej w nocy. Teraz jest piętnasta, ale ja po prostu, ja nigdy w centrum nie byłem i trochę się zgubiłem.
Rozumiem.
Czułem się jak właśnie taki Kevin sam w Nowym Jorku, chociaż to miasto nie przypomina Nowego Jorku, ale to tam trzy, efekty trzy D zrobią i będzie. Nie, nie zdradzamy jeszcze, w jakim mieście jesteśmy, bo będziemy, nie chcemy się zdoksować. Te trzy osoby, które nas oglądają, nie licząc naszych mam, to y, mogą nam zrobić krzywdę. Mm, chociaż nie tak, nie tak mocną, jak można na planie dostać. Jakie filmy dzisiaj mamy? E, te, a, to co widzieliśmy ostatnio, tak?
Tak. Eddington i...
Paddington, no i Weapons.
i Weapons.
No tak, bo to znowu nie, trudne do przetłumaczenia tytuły, tak? Bo to masz głównego bohatera Paddingtona. W ogóle ciekawe, że poszli, możemy zacząć od tego, live action. E, zrobili tą edycję, to tak jak ostatnio był Król Lew, że tam były prawdziwe lwy, prawdziwe słonie, prawdziwe żyrafy.
Mhm.
Ja nie wiem, jak oni to zrobili, że one śpiewały. Może to już był dubbing. Ale nie wiem. E, to było fajne też.
To są sekrety przemysłu filmowego, ale myślę, że prędzej czy później one wyjdą.
I tak, i tutaj nie dali niedźwiedzia, tylko no właśnie to jest takie przewrotne, bo masz, e, masz tego Chłanika, Feniksa. To też można fajnie, nie? Że to jest Feniks po polsku.
Mhm. Joachim.
Joachim Feniks i e, Pedro, czyli Paweł Pascal. No to Pascal może zostać tylko przez K. To są takie niedźwiedzie w prawdziwym życiu, tak jak się mówi e, w, w, w społeczności gejowej, niedźwiedź, bear. To, no to, to chyba dlatego ich wybrali. Te brody, te zarosty, to od razu widać po nich. E, więc to chyba z tego powodu ich wybrali.
I to jest takie starcie niedźwiedzi.
Starcie niedźwiedzi, trochę jak w tej bajce animowanej z tymi niedźwiedziami w Parku Narodowym.
Yy, jogi?
Jogi, tak, jogi. To one też tam się pojedynkowały, te niedźwiedzie, tylko że z ludźmi, a tutaj się pojedynkują ze sobą o, o to miasto.
I też trochę z ludźmi.
Trochę z ludźmi też, trochę, trochę tak e, social networking tutaj jest, czyli Facebook i walka przez internet, ale też są starcia face to face, czyli pyskiem w pysk akurat w tym e, wypadku.
To powinien być pyskbook.
Pyskbook, no książka pysków. No, a czasami wchodzę na tego Facebooka, to niektóre to naprawdę to są pyski. Co byś chciała powiedzieć jeszcze o tym filmie?
Chciałabym naprawdę też powiedzieć o takim mówieniu, że niektóre twarze to są pyski.
Ale to chodzi mi, że zwierzęta mają tam też ludzie.
Okej.
E, wiesz co, no film e, Eddington, nieoficjalna kontynuacja e, Paddingtona. E, wiesz, zaskoczyła mnie trochę ta zmiana tonu.
Mm.
Jakby zawsze Paddington poruszał y, aktualne tematy i nie bał się jakichś takich kontrowersyjnych y, scen, ale jednak tutaj mam wrażenie, że już poszli zupełnie w to.
No, taki e, realizm, brutalizm, e, tak, takie bardzo e, dużo ekscesów. Um, no, tak.
Wiesz, ja zabrałam moją siostrzenicę na ten film, bo wiesz, po prostu chciałam spędzić fajny czas razem.
O. Mhm.
Chodzimy czas, często do kina razem. No i powiem Ci, dużo czasu w McDonaldzie zajęło mi to później wytłumaczyć jej, co się tak naprawdę tam działo.
Mhm. Tak, no nie jest to prosty film do zrozumienia. Tak naprawdę to ja nie wiem, o, o co one walczą, bo to nie jest tak, że one po prostu chcą przejąć miasto, tylko jakieś takie um, wypunktowywanie drugiej osoby, jakiejś przeszłości i że tam są jakieś różne poglądy. No więc to się robi skomplikowane, nie? Ja nie wiem, czy to ma, chodzi o to, że oni przedstawiają kogoś, czy to są jakieś um, takie, wiesz, że, że oni tak mówią coś, ale tak naprawdę to pod tym coś jest innego. Jeśli je...
Metafora.
A, no, metafora. Może jest jakaś metafora pod tym. Ale ja tej metafory nie widziałem, ja po prostu widziałem dwóch bardzo e, takich mężczyzn na mężczyzn, jak to się mówi, e, którzy walczą o, sie, o, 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 o swoje, swoją, swoje grono, jakby, żeby przejąć, e, jak to są wilki, to stado, swoje stado przejąć.
Mm. Pozycja w stadzie.
Pozycję w stadzie.
Mhm.
No, więc e, tak, ja tak to widziałem i to było e, fascynujące.
To prawda. E, wiesz co, jak ty mówiłeś, to ja trochę myślałam o tym, co ja ci odpowiem, ale teraz zapomniałam.
Dobra, to może przypomnisz sobie później. Możemy przejść do filmu Weapons.
Popatrz, to jest paradoks. Chcesz zacząć mówić o, o Weapons i ściągasz kask.
Ściągam ha- kask, kask, bo chcę złożyć honory temu filmowi, bo e, nigdy nie widziałem takiego filmu, w którym, e, który jest o broni, ale nie było tam broni żadnych. E, I to też właśnie mm, tłumaczenie mnie zaskakuje, bo jest kompletnie to słowo niepasujące zniknięcia.
Zniknięcia tłumaczy?
Zniknięcia tłumaczy powinny nastąpić po tym, jak ten film został przetłumaczony, tak właśnie myślę. I powinno być Bro, broni, wiele broni na przykład.
Wiele broni.
Wiele broni, bo...
To jest taki tytuł, tak jak właśnie chcesz mieć tytuł w horrorze, żeby był taki e, krótki, jak na przykład coś, żeby był taki tajemniczy i przyciągający i wiesz, już wzbudzający w tobie jakieś emocje.
Mm.
I wiele broni, ta ilość sylab yy, i w ogóle zbitka tych wszystkich dźwięków, yy, idealna do horroru.
No. Tak. Bo trochę się tak ma zbić z tropu też, że nie wiesz, o co chodzi za bardzo na początku. Tak wiele broni, gdzie te bronie, nie ma broni. Nie jest to naga broń, nie jest to zabójcza broń. Zabójcza jest, ale nie z tytułu. Nie, nie, nie nawiązuje do Mela Gibsona za bardzo ten film.
Nie jest biologiczna.
Nie jest biologiczna też. Nie za, nie za bardzo, bo trochę jest, tak?
Nie za bardzo.
Trochę jest. Eee, bo mamy tu taką fajną męską postać, która po prostu chce e, właśnie pobić kobietę, e, a jak inny mężczyzna chce pobić kobietę, to on powstrzymuje, bo on chce ją mieć całą dla siebie.
Pobić kobietę.
Więc e, tak, film jest przede wszystkim dla mnie o tym, jak bardzo zawodzi system e, nauki w Stanach i w Polsce. Bo to akurat się bardzo ładnie wszystko łączy ze sobą, że tak jak w Ameryce, tak w Polsce, bo my uwielbiamy robić to samo co Amerykanie, stąd y, nasz prezydent jest taką małą kopią też. Też kolejny, y, może być kolejny z wielkich Karoli. Y, I, i właśnie co można zrobić? No tutaj jeden z bohaterów pokazuje, że można po prostu e, nakrzyczeć i później dać pierdol na parkingu. I może to jest rozwiązanie, a kolejnym krokiem jest jeszcze e, zamienić dyrektora szkoły w kukiełkę, która e, na końcu zostanie zamordowana. Co?
pierwszego września już niedługo.
Tak, pierwszego września niedługo, więc zbliża się Święto Zmarłych. To dobry film na, na tą okazję, gdybyście chcieli jeszcze poczekać i wtedy go obejrzeć. Co, Magda, myślisz o filmie? A w ogóle to chciałem się przede wszystkim zapytać, co twój, yy, twoja siostrzenica właśnie myśli, bo ona też była z nami na tym filmie.
E. Mm, tak, to prawda. Y, znowu y, długa sesja w McDonaldzie po, żeby trochę ją przygotować na powrót do domu, żeby też jakby moja siostra też nie musi zawsze wszystkiego wiedzieć, na jakie filmy konkretnie idziemy. Mm, ale tak, y, tutaj y, Aluni się bardzo podobało.
No.
No, dużo dzieci, yy, szkoła na miesiąc zamknięta, nie? Komu to się nie podoba? Wszystkim to się podoba. Yy, dzieci mogą w nocy sobie coś tam latać po mieście, yy, nawet jeżeli są kamery, to yy, nikt nie jest w stanie z tym nic zrobić. Yy, taki film, można powiedzieć, trochę taki yy, Nie wiem, kojarzył mi się trochę z Dazed and Confused.
Tak, no na pewno ja się tak czułem e, czasami w trakcie tego filmu, kiedy działy się rzeczy, które wychodziły poza ten wątek, którym ja, ja, ja uważałem za jedyny słuszny.
Mhm. Mhm. Mhm.
Um, no, ale y, mam jeszcze dwa pytania do tego, co mówiłeś, bo tak sobie notuję w głowie. E, miesiąc wakacji, tak? Ona ma? A Ludka?
Y, nie, ona, wiesz co, ona po tym filmie strasznie chciała mieć i ja właśnie też musiałam yy, no jej wytłumaczyć, że yy, na razie to nie jest możliwe. Yy, ona ma normal, ona normalnie chodzi do szkoły.
Okej. Ma takie ten... Mm, midsummer wakacje.
Tak, no jest piękna, piękna pogoda, piękne polskie lato, bardzo ciepłe i e, takie, że można dużo czasu spędzać na dworze.
To prawda, to prawda i można się uczyć na dworze wielu rzeczy też, nie tylko w klasie.
To prawda.
E, jeszcze chciałem nawiązać do tego, co powiedziałaś o kamerach w mieście, no bo to jest coś ciekawego, co nie jest zbyt wykorzystywane w kinie. Mamy te wszystkie kamery praktycznie na każdym rogu, e, w każdej Żabce, w każdym Lidlu, w każdym, nad każdym bankomatem.
Mm. Nad każdym bankomatem.
W bankomacie nawet zauważyłem, że są kamery takie prosto face to face, że można trochę łamać czwartą ścianę.
Mm. Można robić takie mini scenki.
Mini, no, mini scenki można robić nawet dwudziestoczterogodzinne scenki, bo one są cały czas włączone, te kamery. I można właśnie wtedy e, zrobić film. E, można zrobić film, to taki eksperyment socjalny, społeczno-socjalny. No, socjalkę to można sobie nabić, e, grając w takich filmach, bo to nawet nie musisz przygotowania mieć, bo to grasz samego siebie. Chociaż niektórzy nawet z tym mają problem i później kończą w szpitalach psychiatrycznych, a problem jest taki, że tam nie ma kamer. I tutaj do tego dążyłem właśnie, że coś się ciekawego by działo, to właśnie tam. Tak jak widzieliśmy film e, Lot nad kukułczym gniazdem.
Mhm.
No kurde, e, tutaj wydają miliony, zatrudniają Jacka Nicholsona, świeżo po lśnieniu, on by chciał odpocząć, a on musi tutaj grać jeszcze kolejnego psychopatę. E, więc
No to jest na pewno dla niego duży wysiłek i coś zupełnie obcego.
no tak, no bo on jest bardzo e, chill, jak to mówią. Chill out and relax. E, normalnie. E, no chyba, że mu się marycha skończy. E, I można po prostu e, bezbudżetowo po prostu włączyć te kamery, tylko trochę prądu. E, te kamery są słabej jakości, ale to trochę w taki Blair, Blair Witch Project, ale w szpitalu psychiatrycznym. I później może tylko tam coś powiedzieć strażnikowi, że może by zostawił otwarte drzwi na noc i później można ich wypuścić na ulicę i zobaczyć, co się stanie. No, więc to jest mój pomysł na film. E, może taki list wystosuję, albo jak się Karol ogląda, to e, może on może taki dekret podpisać i, i może to się wydarzy. To byłoby fajne.
Ciekawe to było właśnie, co powiedziałeś o tym projekcie. Ja też jestem generalnie zwolenniczką y, tak zwanych y, dowolnych filmów, filmów, które po prostu dzieją się cały czas y, w czasie rzeczywistym. I powiem Ci, że y, to jest, wiesz, to pokazuje, jaka rozmowa jest ważna i jakie inne perspektywy są ważne, bo ja zawsze bym, ja, ja myślałam często o tych scenkach przed bankomatem. Wiesz, masz, dosłownie masz na sobie kamerę, no jesteś jakoś tam ubrany, bo wyszedłeś z domu wybrać te pieniądze, bądź je włożyć do bankomatu. I to jest zawsze jakaś tam okazja na krótką scenkę.
Mhm.
Ale pomysł takiej... Pomysł takiej... Popatrz na mnie.
No dobrze wyglądasz.
Dobrze. Pomysł takiej dwudziestoczterogodzinnej scenki jest bardzo ambitny, podoba mi się i zaczynam się zastanawiać, czy wiesz, na przykład jeżeli formuje się za tobą kolejka, czy możesz zaprosić te inne osoby, żeby zagrały coś razem z tobą.
Tak, no bo o to chodzi właśnie, że nie musisz robić setupu kamer, nie musisz w ogóle myśleć o bezdwoju i um, reżyserze, po prostu idziesz tam, gdzie są kamery, czy tak jak już powiedzieliśmy, praktycznie wszędzie i grasz, tak?
Tak.
Po prostu wchodzisz i grasz, praktycznie grasz cały czas, tak? I, i możesz po prostu też zaprosić kogoś i zrobić takie właśnie, że to będzie trochę udawane, czyli acting, czyli aktorstwo. Bo mówię, możesz grać siebie bez problemu, ale też możesz pójść i zagrać kogoś innego. Na przykład możesz zagrać aktora jak Al Pacino, czy Robert De Niro czy Johnny Depp.
Mhm.
Możesz zagrać aktora, albo możesz zagrać aktora, który gra postać na przykład Jacka Sparrowa. No i że on jest tam powiedzmy w Bydgoszczy i idzie do morza, w stronę morza, nie?
Mhm.
Szukać statku.
Mhm.
Więc możesz zagrać wszystko, co tylko sobie wymarzysz. Może to być sequel, prequel, możesz remake zrobić, e, co tylko dusza zapragnie. E, to jest ciekawe. Jeszcze chciałem wrócić do filmu e, Paddington e, lub jak to woli Eddington.
Mhm.
To też jest taki, no to jest niby nowa część, właśnie sequel, znaczy sequel dla, do sequela, e, ale też jest to trochę taki właśnie restart serii. I tutaj e, chcę wprowadzić właśnie e, w tym, w tym momencie trochę taki nowy segment e, sędziowski, nie wiem jak go nazwę, może, seg-, może sygna, segment sędziowski Maćka.
No, stacza się z języka.
Tak, segment sędziowski e, sędzi Maćka, więc e, sędziego Macieja. E, polega na tym, zaraz zobaczycie. E, tutaj niestety ja muszę dać e, e, żółtą kartkę dla Ariego Astera. E, nie mam kartki, może e, wstawimy tutaj.
Kartkę.
No, no. Dla Ariego Astera za e, zmianę tytułu serii. Jest to mylące, a ani nie ma liczby. Tak, nie wiemy, która to jest część. Jakby chciał zrobić restart, to mógłby napisać na przykład ten Paddington jeden, Eddington jeden. I skąd te właśnie y, zmiany pierwszej litery?
Narodziny.
Bo no E czy P to e, trochę jest to mylące. E,
Ale może on chciał tak zrobić tak zwaną epkę.
no właśnie, bo to jest dosyć krótki film, nie? O tam ile ma? Poniżej trzech godzin, więc może po prostu o to chodziło, że to jest bardziej taki zbiór najlepszych scen, e, który ma tak właśnie mm, zaprezentować studiu wydawniczemu przed nagraniem dużej, e, dużego albumu, czy to się sprzeda. To też jest takie nawiązanie do dawnych czasów, jak czasów e, Elvisa, kiedy tak właśnie się robiło muzykę, a nie siedziało się przy laptopie i wrzucało na Spotify. Um,
To ma na przykład zobaczyć agent y, studia z Hiszpanii i zadecydować, czy film jest dostatecznie Taki przebojowy i wystrzałowy, żeby w ogóle zasłużyć na prezentację na srebrnym ekranie.
dokładnie. No, możemy też wspomnieć o tym właśnie, że skąd ten hiszpański producent, bo my znamy, wtyki mamy do, do, producent, do, do, do produkcji filmów, również polskich. Chcesz wspomnieć, skąd o tym wiemy?
Tak, oczywiście. I bystre oko dojrzy na twojej szyi dowód, że jesteśmy stałymi bywalcami kina na granicy w Cieszynie. Jest to festiwal, na którym każdy szanujący się kinomaniak musi być. I my byliśmy tam na reżyserskim spotkaniu, gdzie dostaliśmy trochę insightu odnośnie tego, że reżyser może sobie nakręcić film taki, jaki chce, ale jeżeli agent z Hiszpanii da tutaj swoje notatki i chcemy, żeby ten film poszedł w dalszą dystrybucję, trzeba to zrobić po prostu inaczej.
Tak. Stąd właśnie ten film nagle w połowie e, zrobił się hiszpański, mówią po hiszpańsku, e, więc i nie chciał napisów też dać polskich, więc no, stąd ja nie rozumiałem, co się dzieje w tym filmie. I był to film horror o, o, też o szpitalu psychiatrycznym. Nie pamiętam, jak się nazywa.
Aha, okej, mówisz teraz o filmie, który oglądaliśmy na kinie na granicy, bo myślałam, że wróciliśmy do...
Nie, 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 bo chciałem dokończyć, co, co ten hiszpański producent zrobił.
A, okej, okej.
Jaki to był film?
Okay. To był film o domu starców.
No. Dobra, myślałem, że oni byli chorzy psychicznie, oni po prostu byli starzy. Okej, no to tak to się potoczyła ta historia właśnie i no czasami po prostu tak jest. Nie wiem, dlaczego o tym mówimy.
O tym, że y, po prostu można tworzyć filmy, a co z nimi potem zrobi przemysł, trzeba się z tym pogodzić.
Tak, tak, tak.
To tak jak wysyłanie twojego dziecka do szkoły bądź do y, uniwersytetu.
No dlatego... No tak właśnie, to też jest o tym, ten drugi film możemy znowu wrócić, my tak skaczemy od jednego do drugiego, ale to czasami tak jest, jak są dwa ciekawe filmy, że można mówić i o jednym, i o drugim na zmianę, wcale to nikogo nie myli i nie gubi w strukturze naszego filmu. Może by nam się też przydał jakiś producent, ale myślę, że tak jest też ciekawie.
Ale my mamy producenta.
Tak?
Ciebie.
No, dziękuję. Eee...
Chyba musimy powoli kończyć, bo już mi burczy w brzuchu, nic tam nie daje nam do jedzenia. Ale możemy jeszcze coś e, wspomnieć. W ogóle cieszymy się, że już jest ósmy odcinek. E, już, już tyle, tyle miesięcy tutaj wytrwaliśmy, a wy z nami
W ciepło, w zimno, w deszcz, w słońce, w pracy, e, poza pracą.
w pracy. Tak. I myślimy, że przydałoby się jeszcze może trochę więcej angażu właśnie z widzami, e, więc może zaproponujemy jakiś konkurs. Możecie wygrać coś lub coś innego. E, za jakiś najlepszy komentarz masz jakiś pomysł, Magda, co, co mogliby nasi widzowie napisać?
Ale to nie ja biorę udział w konkursie.
Tak, ale musisz wy- wymyślić e, zagadkę, pytanie, albo na przykład, nie wiem, żeby no, było coś kreatywnego, albo żeby ktoś napisał swój ulubiony film, coś w tym stylu.
Mhm.
Albo
Tak, żeby ktoś napisał swój ulubiony film, to jest bardzo kreatywne i angażujące <laughs> dla mnie.
myślę, że najlepszy film może być też dobry, bo po prostu wybierzemy najlepszy z tych filmów.
Konkursów może być wiele. To jest nasz pierwszy konkurs, taki trochę na rozgrzewkę, żebyśmy się poznali, żebyśmy weszli ze sobą w interakcję, więc e, widzowie, pod tym filmikiem po prostu napiszcie, jaki jest wasz ulubiony film.
Tak, myślę, że na rozgrzewkę to powinno być wystarczająco proste, żebyście sobie poradzili. Prosimy też napisać e, wasz adres z kodem pocztowym, numer telefonu i adres maila, żebyśmy mogli wam później napisać, kiedy doślemy wam coś. E, dziękujemy bardzo za dzisiejszy odcinek. Ja wracam na robotę. E, jestem na przerwie tak naprawdę i już się spóźniłem dwadzieścia minut. E, I mam nadzieję, że spotkamy się w następnym odcinku. E, to byłem ja, Maciej Spieszyński i była ze mną.
Magdalena Kucharska.
Dziękujemy bardzo i do następnego.
Dziękujemy bardzo.